Cześć dzieciaku, cześć rodzicu.
Cześć dzieciaku, cześć rodzicu.
Przed Wami już za chwilkę z Marysią opowiemy Wam o grze CORTEX dla dzieciaków.
Gagatek z Reblem. I Anią?
Mam nadzieję, że macie na to ochotę. Myślisz, że mają?
No raczej.
No dobra, w takim razie, słuchajcie, to nie będzie zwykła recenzja. O nie, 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 nie. Nie będziemy Wam tutaj opowiadać, co jest w pudełku, czego w nim nie ma, co być może powinno. Po prostu rozegramy krótką, szybką partyjkę. Co ty na to?
Lecimy.
No dobra.
No.
Wiśnia, serce, chmura i okulary.
<laughs> Serduszko, no dobra okulary.
Wisienki.
No dobrze.
Yy, bardzo wyrównana walka.
Dobra. O.
O! Zielony!
No dobrze. Dobra, jest blisko.
<laughs>
O, to jest... To jest...
Ty, równo!
Żółty!
Sprawdzam. Jeśli będzie.
Jest! Mam cały mózg! Zbieram cały mózg. Wygrałam.
No dobrze, yy, wygrałaś, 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 ale może jednak wrócimy do początku i troszkę wytłumaczymy, o co w tym wszystkim chodzi, co ty na to?
Bardzo dobry pomysł.
Okej, dobrze, słuchajcie, Marysia wygrała, niech się cieszy, tak, cieszy, brawo, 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 Marysia, brawo, brawo. Okej, udało się, mm, ostatnim rzutem na taśmę, ale o co tutaj tak naprawdę chodzi? Mamy stos kart. Jak zwróciliście uwagę, tak naprawdę dwa stosy kart. W pierwszej kolejności warto wspomnieć o kartach wyzwań. Są to karty z fakturami. My już tutaj mamy podzielone na dwie części. Marysia, podotykaj troszkę. Dotykamy, dotykamy, dotykamy. Aha. Tak. Każda z kart ma zupełnie inną fakturę. W tym momencie tego na kamerze prawdopodobnie nie widać, ale musicie nam uwierzyć na słowo, że one są milutkie, chropowate, gdzieś tam z wypustkami i tak naprawdę tutaj poprzez zamknięcie oczu musimy bardzo mocno polegać na naszym zmyśle dotyku. Zgadza się, Marysia? Czujesz tu, że tutaj są zupełnie inne faktury?
Każda karta ma inną fakturę. Yy, trochę jest bez faktury, trochę jest chropowate, trochę mięciutkie.
Więc jak się jej przypatrzymy i podotykamy, to jesteśmy potem w stanie na ślepo odgadnąć, co to jest za karta.
Okej, w porządku. I tak naprawdę y, każdy z graczy powinien przez pierwsze trzydzieści sekund dokładnie przypatrzeć się tym kartom i dzięki temu mm, właśnie już gdzieś tam się z nimi zapoznać. No i co? Pierwszy stos kart już jest ogarnięty. Mamy kolejny stos kart, który jest zdecydowanie bardziej pokaźny i to są tak zwane karty testów. Mamy przed sobą siedem różnych testów, ponieważ o ósmym już przed chwilą Wam opowiedziałyśmy. Mamy siedem testów. Powiemy o tych testach? Okej.
Dobrze by było.
No.
Pierwsze zadanie to jest częstotliwość, czyli znajdujemy na karcie, ile elementów najczęściej występuje na danej karcie.
Częstotliwość. Dokładnie tak. Następny. Czyli, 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 czyli już sprawdzam. Para.
Para. Czyli odkrywamy kartę i szukamy dwa takie same elementy. Jeżeli znaleźliśmy, to przykrywamy i mówimy, jaki to był element.
Dokładnie tak.
Kolejna karta.
Następny. Tak. Pamięć.
Czyli zapamiętujemy cztery elementy, które są, zakrywamy kartę i z pamięci mówimy, jakie są y, znaki na tej karcie.
Mhm.
Kolejna karta.
Moja ulubiona chyba. <laughs> Czyli na, ka- karta, na której ja się najczęściej mylę, ponieważ tutaj musimy nie dość, że zapamiętać koordynacja, bardzo mocno wpływamy na naszą koordynację, musimy zapamiętać nie dość, która to prawa ręka, która to lewa ręka, e, musimy dodatkowo dopasować pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty palec, dokładnie to samo u drugiej dłoni, a następnie w momencie, kiedy sobie tę kartę odwrócimy, to już na wizerunku pokazuje nam się cyferka, którą powinniśmy dotknąć prawą albo lewą dłonią i dodatkowo jeszcze konkretnym, słuchajcie, palcem. W tym wypadku mamy y, czwarty palec lewej ręki, prawda?
Czwarty palec.
Lewej, czyli dotykam sobie oka, dokładnie tak, dotykam oka.
I dotykamy oka.
Y, w momencie, kiedy mi się nie uda, no to automatycznie gdzieś tam nie zdobywam punktu, prawda? Okej.
Ale raczej chyba częściej się udaje, bo to jest i trochę śmieszne, i trochę trzeba się jednak skupić, żeby to dopasować dobrze.
Tak.
Lewa, prawa ręka, który palec.
No chyba, że się jest mną, to się, to się nie ogarnia tego. Jedziemy dalej. Nie, nie rozmawiajmy na temat tej koordynacji.
E, to było... Tu mieliśmy, o, ta karta.
Mhm. O. Y, niepasujący element.
Z jakichś względów y, któryś element nie pasuje. Tutaj akurat miałam zwierzątko, y, wilka, który nie pasował do zwierząt hodowlanych, ale to właśnie może być element, który nie pasuje, bo jest warzywem, element, który nie pasuje, bo jest innego koloru, więc to też jest na spostrzegawczość i też trzeba wydedukować, dlaczego ten element nie pasuje.
No właśnie chciałam o tym powiedzieć, że w sumie to nie jest elementem gry, ale bardzo fajnie jest urozmaicać właśnie y, ten test poprzez pytanie, ale dlaczego nie pasuje?
Mhm.
Dlaczego według Ciebie on nie pasuje? Bo w sumie tutaj odpowiedzi mogłoby być kilka i tak naprawdę nie dość, że rozwijamy spostrzegawczość u dzieciaków, to jeszcze na dodatek pobudzamy ich kreatywność i wyobraźnię, co jest według mnie bardzo ważnym dodatkowym bodźcem w tej grze. Mhm. Okej, mamy jeszcze jakieś inne testy, których nie przeszłyśmy?
Pamięć przyszłyśmy, labirynt, mówiłyśmy o labiryncie?
<laughs> O, y, tutaj.
O, tu mamy, mamy, mamy. Rozumowanie, słuchajcie, rozumowanie, tak. Czyli dopasowywanie i szukanie konkretnego, brakującego elementu układanki. Może być to tak zwany Tetris, klocki, mogą być to również puzzle.
Puzzle.
Tak jest. I tutaj po prostu e, szybkie, logiczne myślenie, analizowanie, co do czego e, pasuje, więc jak najbardziej tutaj działanie na również e, taką, mm, no podpowiedz mi, przestrzenność naszą, prawda?
Bardzo fajne.
I to, jak, jak to powinno pasować jedno do drugiego, żeby to było spójne i razem. No dobra, nie ma co tutaj gadać.
I ostatnia karta.
Labirynt.
Czyli musimy szybko sobie poprowadzić od głównego elementu drogę do, w tym przypadku od kotka do myszki. I zakrywamy kartę i mówimy, która to jest droga do, który, do którego elementu.
Mhm. Dokładnie tak. W kartach tam są też, jest chłopczyk z piłkami i chłopczyk szuka swojej konkretnej piłki, która jest jego. Ja tak, tak po cichu też Wam powiem, że ja niestety też jestem w tym labiryncie słaba, słaba, słaba.
Noga.
No noga, dokładnie noga. Okej, czyli mamy tak, mamy karty wyzwań, czyli te z fakturami, mamy karty testów, testów jest siedem. Jeżeli chodzi o kartę wyzwań, za każdym razem, kiedy przejdziemy poprawnie kartę testu, możemy, ale nie musimy wziąć udziału w wyzwaniu, tak? Czyli bierzemy sobie udział, ponieważ ja mówię, dobra, chcę spróbować, biorę udział w wyzwaniu. I w momencie, kiedy prawidłowo odgadnę poprzez dotyk, że jest to piłeczka na przykład, ha, mam, bo patrzyłam przed chwilą. W momencie, kiedy odgadnę, że jest to piłka, to ja od razu otrzymuję jedną ćwiartkę mózgu.
Mhm.
A kiedy otrzymuję właśnie tutaj w testach?
W przypadku, w przypadku testów musimy rozwiązać dwa takie same testy, tak samo oznaczone. Jeżeli zdobędziemy dwie takie same karty, to wtedy możemy je wymienić również na ćwiartkę mózgu.
Dokładnie tak. Generalnie rzecz biorąc, dążymy do tego, żeby zdobyć mózg w całości. Tak, fajnie jest mieć cały mózg mimo wszystko. Dokładnie.
No okej. Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego Kraina Gagatka i planszówki. Dla mnie to jest wspaniała rozgrywka, ponieważ trwa maksymalnie piętnaście minut, więc dziecko nie ma czasu zastanawiać się, czy mu się to podoba, czy się nie podoba, po prostu leci z tym. E, są karty, jest kolorowo, może czegoś podotykać, czegoś się dowiedzieć, walczy o mózg, więc to już jest taki element funu.
Dokładnie. Słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, faktycznie kraina gagatka. My biegamy, skaczemy, szalejemy, świetnie się bawimy. Okej. Ale tak jak Marysia powiedziała, przemycamy tutaj mnóstwo wartości edukacyjnych. Bo tak naprawdę, co my tutaj się uczymy? Czegoś my się tu uczymy? Jakie wartości pozyskujemy?
Na pewno tutaj jest ten zmysł dotyku, który, który raczej nie jest spotykany w, w innych grach planszowych.
Tak.
Są kolory, trzeba się trochę zmóżdżyć. Może dlatego się zbiera też mózg.
Tak, no ja myślę generalnie rzecz biorąc, że my tutaj oddziałuje, oddziałujemy bardzo mocno na przeróżne bodźce, które musimy wymusić myśląc tak naprawdę, ponieważ spostrzegawczość, koordynacja ruchowa, pamięć, Szybkość, refleks, to są wszystkie rzeczy, które my tutaj zdobywamy w momencie, kiedy rozgrywamy naprawdę błyskawiczną grę. Serio.
Ale myślę, że ta, ta gra też jest dlatego taka przyjemna, ponieważ wykorzystuje umiejętności, które dzieci do szóstego roku życia już nabywają, czyli znajomość kolorów, liczb, przedmiotów. Mogą je szybko policzyć i to nie jest gra, która z założenia jest dla dziecka przegrana, tylko ono zauważa, jakie ma umiejętności.
Po pierwsze zauważa, a po drugie jeszcze je wzmacnia, rozwija i to, co tutaj mi się turbo podoba i naprawdę daje dodatkowo tak wielkiego plusa, to to, że mm, bardzo mocno pobudzamy i rozwijamy wyobraźnię i kreatywność u dzieciaka.
Mhm.
To jest według mnie w tym momencie i w obecnych czasach strasznie hamowane i obniżane przez system, a tak naprawdę właśnie ta gra podbija dzieciaki i wzbija je na wyżyny.
Mhm. Czyli co, rodzicu? piętnaście minut dla dziecka.
Mam taką nadzieję.